Dziś mam dla Ciebie przepis na rewelacyjne ciasto, idealne na każdą okazję. Na początek 6 białek ubijamy ze szczyptą soli. Cały przepis znajdziesz w opisie filmu. W trakcie ubijania stopniowo dodajemy 3/4 szklanki cukru. Do 6 żółtek dodajemy jedną kopiastą łyżeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy jedną łyżeczkę octu. Dokładnie mieszamy. Żółtka dodajemy do ubitych białek. Miksujemy chwilę do połączenia się. Do 3/4 szklanki przesianej mąki pszennej dodajemy 1/3 szklanki mąki ziemniaczanej. Dodajemy jedną łyżkę przesianego kakao. Dokładnie mieszamy. Dodajemy do ubitych jajek. Dokładnie mieszamy. Wykładamy na blaszkę o wymiarach 25 na 20 cm lub podobnych i rozsmarowujemy. Pieczemy 35-40 minut w 180 stopniach, góra-dół. Upieczone i wystudzone ciasto przekrawamy na pół. Przygotowanie żelatyny. Do miseczki dodajemy jedną łyżkę żelatyny. Zalewamy 1/3 szklanki gorącej wody i dokładnie mieszamy. Przygotowanie ponczu. Do miseczki wlewamy 3/4 szklanki ciepłej przygotowanej wody. Dodajemy 3 łyżki soku z cytryny. Dodajemy jedną kopiastą łyżeczkę cukru pudru i dokładnie mieszamy. Przygotowanie masy śmietankowej. Ubijamy 1/2 litra zimnej śmietany kremówki 30% lub 36%. W trakcie ubijania dodajemy 2 cukry waniliowe oraz 250 g serka mascarpone. Przygotowujemy 200 g kolorowej galaretki w cukrze. Galaretki kroimy na mniejsze kawałki. Do masy śmietankowej dodajemy ciepłą, nie gorącą żelatynę. Miksujemy chwilę do połączenia się. Dodajemy pokrojone galaretki.
Dokładnie mieszamy. Dolną część ciasta nasączamy 1/2 ponczu. Przygotowujemy jeden słoik dżemu z czarnej porzeczki 410 g. Na ciasto wykładamy 400 g i rozsmarowujemy. Wykładamy masę śmietankową. Kładziemy drugą część ciasta i delikatnie dociskamy. Drugą część ciasta nasączamy pozostałym ponczem. Wykładamy pozostały dżem i rozsmarowujemy. Ciasto polewamy polewą. Górę ciasta dowolnie dekorujemy. Ja zrobiłam wzorki przy pomocy łyżki. Ciasto wstawiamy do lodówki i najlepiej na całą noc. I tym oto sposobem mamy gotowe obłędne, przepyszne i kolorowe ciasto. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco, oraz zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.